A więc tak, a więc ze mną w tym momencie jest babcia Jadzia. Babciu, był seks czy nie było?
Moja wnusia mówi, że nie było, ja jej wierzę, ja jej wierzę i tego nic ponia to ja tak średnio toleruję. On powinien przeprosić moją bab- moją wnusię, on...
Nie wiem, to jest, ma być śmieszne, kurwa, nie wiem.
Oj, śmieszny to ty jesteś taki, o Jezu, jaki ty jesteś
Możemy się śmiać już, kurwa?
Dobra, powiedz, co tam tak naprawdę się działo.
śmieszny.
Były narkotyki, był seks, czy go nie było? Była jakaś propozycja?
Z tego co wiem, to wnusia mówiła, że była propozycja, ale nie skorzystała.
To jest tak mała?
Tu bardziej chodzi o to, że poniżanie kobiety to za moich czasów to by kablem po dupie dostał za takie teksty.
To jest ona.
Powinien przeprosić Dagmarkę.
Kto z was by nie wiedział, to Dagmara Szewczyk. Dagmara, co masz mocnego do powiedzenia Pawłowi w tym momencie? Możesz mu to powiedzieć prosto w twarz.
Moi, moim zdaniem to Paweł powinien przeprosić moją wnusię.
Ale o co chodzi z tą wnusią?
Boże, weźcie tą, skończcie tą błazenadę, straszne to jest, kurwa.
Musisz wytłumaczyć naszym widzom, o co chodzi z wnusią i dlaczego babcią jesteś.
Pan Paweł powiedział, że brzydko, brzydko się ubiera moja wnusia po moich...
Ale wzięłaś sobie do
Czy ja,
A, no właśnie, że jak babcia, właśnie,
serca, bo dzisiaj w końcu nie założyłaś
czy ja
że się ubiera...
prześcieradła.
jestem, czy ja jestem źle ubrana? Proszę.
Ale byłaś w ogóle wtedy ubrana?
Czy ja, czy babci ciuszki są
Kabaret, kurwa.
Jaki cringe, ja...
złe?
Paweł była ubrana, czy nie była?
Weźcie, niech ona do mnie nawet nie podchodzi, proszę. Naprawdę. To nawet śmieszne nie jest, nie?
Ja mam, ja mam prezent, powinien przeprosić, bo tak się nie traktuje kobiet. Ja mam prezent, jak będzie chciał jeszcze raz moją wnusię obrazić, to powinien się nią w
Ja pierdolę.
Dobra.
łeb dobrze uderzyć. A te szpachle też się przydadzą, bo więcej zrobiony jest niż moja wnusia.
Ona, ja nie, nie podchodź, nie podchodź do mnie.
Mi, że tacy faceci tutaj są.
Dobra, to Paweł akurat zachowa sobie. Paweł, dzisiaj masz tyle
Dobrze, ale my chcemy...
Nie. Ty, Kasjo, ale można, można się już śmiać, czy?
prezentów, że kurwa mam nadzieję, że się podzieli. No właśnie nie wiem.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dobrze, powiedz mi, czy ty go w jakiś, czy ty go w jakikolwiek...
Ja mam chore serce, mi tu ciężko było przyjść,
Głowę też.
Dobra, Dagmara, przyszłaś tutaj specjalnie zrobić show, tak więc show teraz zrobimy.
naprawdę.
Czy on cię kusił? Paweł też odpowiadaj.
A dziwisz się? A ciebie, ja bym powie, wydaje mi się, że, wydaje mi się, wydaje mi się, że i ciebie kuszę, bo tak wyglądasz tak.
No mnie by nie skusiła, przepraszam cię bardzo. Nie, ja się pytam, czy ona ciebie skusiła.
A. Wyglądasz mi na takiego, który, któremu bym mógł się podobać.
Ja stałem teraz po twojej stronie. Ale ja stanąłem teraz po twojej stronie i ci się pytam, czy ona cię kusiła.
Ona? Musiało być mocne narkotyki, naprawdę. A po pierwsze, po, po pierwsze, po drugie, ja z tą dziewczyną nie będę na ten temat rozmawiał. Co ona powie, ja przytaknę. I to jej pięć minut wykorzystała właśnie przed chwilą, przed tym swoim teatrzykiem strasznym, strasznym w ogóle. Tego się nie odzobaczy, czekaj, tego się nie odzobaczy, czekaj, nie, tego się nie odzobaczy.
Dagmara, chciałaś show? Bo z tego...
Przed chwilą wykorzystała, wykorzystała swoje pięć minut.
Za moich czasów to tacy panowie to byli wyśmiewani.
To nawet nie dała mi dopowiedzieć, nie?
Przed chwilą, przed, przed chwilą wykorzystałaś swoje...
Przykro mi, przykro mi to, co, co to za facet, co to za facet, że nie potrafi kobiety przeprosić za jej wyzwiska i obrażenia.
Co tu się odpierdala?
Dagmara, konkretnie, bo teraz...
Mi jest wstyd za nią i mi jest wstyd za to, że muszę brać udział w takim czymś. Naprawdę, ja najchętniej bym stąd wyszedł, bo mi jest wstyd za tą sytuację, naprawdę.
No dobrze, słuchajcie.
Za nią i za to, że muszę w ogóle w tym uczestniczyć.
Dobra, Dagmara, chcesz coś jeszcze konkretnie po powiedzieć? Czy nie?
Chciałaś show, to jest show.
Bo...
Tu wszyscy czekają na to, co zrobisz mocnego.
Ale my zamiast
Chciałaś
Bo ogólnie ja też, ja też uważam, że to strasznie cringe'owe.
gadać na przykład o naszych walkach, wiesz, zamiast gadać o naszych walkach, kurwa, to się dzieje cyrk w chuj.
Strasznie cringe'owe to, więc dzięki Patryk.
Opór, opór. Ale, ale Kasjo, a na co ty liczyłeś, powiedz mi?
I...
Na co, co czego się spodziewałeś?
No ja, ja tego nie wiedziałem, wiesz, no to...
Ja, zobacz, zobacz.
Dziękuję, dziękuję.
Zobacz, przyszła specjalnie na konferencję, stary. Przed, przed tym zadzwonieniem na, do mnie na cage'u, o, przed miał odblokowany profil, później zablokowała.
Pan Paweł nawet boi się spojrzeć w oczy, odwraca się do kobiety tyłem, nawet nie spojrzy jej w
Teraz przyszła na konferencję, daj mi powiedzieć, zobacz.
No dobra, Patryk,
oczy.
Weźcie ją, usuńcie stąd.
to ten, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki,
No dobra.
Kolejna pięć minut zmarnowała, kurwa.
my wolimy się skupić
No i
Dobra.
tutaj na walkach, bo
koniec show Dagmary.
Ona, ty przyszła i przed
Miałaś pięć minut na
cringe'u...
chwilą wywiady wszystkim dawała, chłopie, nie?
wykorzystanie.
Skończmy tą strefę cringe'u, bo już wywaliło skalę.
Tak, tak, strefa cringe'u będzie u nas, ale to w trakcie gali. A więc Dagmara, możliwe, że cię weźmiemy na strefę cringe'u, bo, bo się nadajesz.
Pa- pamiętajcie właśnie, właśnie, przypominam.
Mówię o prawdziwych więzach. Gdyby nie Facebook, to o czyich urodzinach byś pamiętał? Więc jeśli masz kogoś, kto odbierze w środku nocy telefon, to to jest dziś definicja szczęścia. Błogosławieni, którzy nie potrafią przestać. Mimo ran ufają, że dobro zło unicestwia. Całe życie zapisałem w wersach. Wyciągam ręce do nieba, dostaję odpowiedź w dźwiękach, że masz w sobie tyle piękna.